Choinka w Zabrzu odpalona, odliczanie było prawie takie jak w sylwestrową noc. Przez najbliższe trzy tygodnie na mieszkańców czeka wiele atrakcji.
Będą dodatkowe imprezy, takie jak między innymi rajd Renifera, ale taka wisienka na torcie podsumowująca może ten cały jarmark odbędzie się dwudziestego pierwszego grudnia. I wtedy też będzie przekazanie betlejemskiego światła pokoju od harcerzy, które do nas z Betlejem przyleci. Przy, przy pani prezydent wręczy mieszkańcom, będzie wspólne kolędowanie i przyleci do nas świta jeszcze świętego Mikołaja już przed samymi świętami z prezentami. Będziemy rozdawać żywe choinki.
Już dzisiaj święty Mikołaj obdarował dzieci, elfy również dały pokaz.
Warto oprócz przygotowań, oprócz sprzątania poświęcić trochę czasu sobie wzajemnie. Warto spotkać się, tak jak dziś, chociażby tu na Placu Wolności z elfami.
Zabrzański jarmark Idą Święta potrwa do dwudziestego trzeciego grudnia.